W przypadku lęku społecznego mogliście otrzymać informację o wysokim lub bardzo wysokim jego poziomie. Większość ludzi odczuwa w jakimś stopniu lęk społeczny. Jednak gdy przybiera on bardzo wysoki poziom, mówimy o zaburzeniu lęku społecznego lub tzw. fobii społecznej. U jego podłoża leży obawa przed byciem negatywnie ocenionym przez innych, co wiąże się z lękiem przed odrzuceniem. Jest to bardzo silnie zakorzeniona w ludzkiej naturze obawa, która we współczesnym świecie może znacząco wpływać na wasze funkcjonowanie i dobrostan. Wysoki lęk społeczny może w dużym stopniu utrudniać funkcjonowanie akademickie, gdyż z badań wiemy, że wiąże się z lękiem przed byciem ocenianym, stresem na egzaminach, nierzadko obezwładniającym stresem w trakcie wystąpień publicznych. Warto wiedzieć, że istnieją skuteczne formy oddziaływań psychologicznych, które mogą pomóc zmniejszyć lęk społeczny i poprawić wasze funkcjonowanie na uczelni, ale również w życiu prywatnym. Warto podjąć ten wysiłek, gdyż może on pomóc przezwyciężyć bariery w nawiązywaniu bliskich relacji z innymi i pomóc Wam otworzyć się na nowe wyzwania, w tym akademickie i zawodowe.